Oto pan Piotr Zwyczajny. Średniego wzrostu mężczyzna w średnim wieku, zarabiający średnią krajową, posiadacz średniej klasy samochodu, mieszkający w średniej wielkości zwyczajnym domu. Dzień dobry, panie Piotrku. Jak samopoczucie? A średnio. Dziękuję. Pan Piotr Zwyczajny postanowił dziś kupić telewizor. Wybrał się więc do zwyczajnego marketu w centrum miasta. Mały telewizor średnio spodobał się panu Piotrowi. Co prawda cena była niska, ale obraz był zdecydowanie za mały. Wybór padł na telewizor średni w średniej cenie, ale później uwagę pana Piotra przykuł telewizor duży. Był on nadzwyczajny, niestety cena była duża. Pan Piotr Zwyczajny skanuje więc zwyczajną komórką cenę towaru i w internecie znajduje telewizor duży w średniej cenie. Tym sposobem panu Piotrowi udaje się nabyć telewizor duży w średniej cenie. Wymarzony telewizor trafia wprost do zwyczajnego domu, a pan Piotr zaoszczędza 1000 złotych. A wszystko dzięki CENEO. Pan Piotr Zwyczajny poleca nadzwyczajne CENEO na telefon.